Kochani, w dzisiejszym odcinku będę wam pokazywała, jak zrobić te tęczowe albo brokatowe włosy, jakie tam chcecie. A więc pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to wejdźcie sobie do takiej boki, do tego fryzjera i zbierzcie tą oto farbę, tą zieloną. Zafarbcie właśnie tej osobie, której chcecie zrobić włosy na zielono. I teraz nagrywacie sobie z nią jakiś filmik. Co nie? No i teraz wychodzimy. Idziemy do CapCuta. No i kolejny krok to jest wklejacie sobie brokat. Dajecie nałożone, dodaj nakładkę, filmy i wklejacie sobie ten filmik. No i dobra, usuwamy. Tu już może to tak zostać. Wycinanie chroma key. I żeby to było zielone. No i wtedy sobie to tak robicie. A jak wam tak właśnie za mocno wyszło, to po prostu sobie to dajecie. Yy, znowu edytuj. Znowu edytuj. Przytnij. Aha, no tak. No dobra, no to sobie teraz to po prostu eksportujecie. Yy, a tak to już to czekajcie. Macie gotowe. Tylko właśnie jak to się tak stało, że jak mi, że tutaj, tutaj to jest takie właśnie, no to sobie przytnijcie, ale no, jeśli, no, jak się wam przydał ten tutorial, to nie ma sensu. Jak chcecie więcej tutoriali, no to napiszcie.